Cały czas mi się przypomina taka piosenka, nie pamiętam kto śpiewał, proszę pana, gdzie te prywatki?
<laughs> Prywatki. No, trzeba było mieć wolną chatę, jak się wtedy mówiło.
Mieć wolną chatę. Tak.
Była wolna chata, rodzice albo gdzieś, albo najlepiej było, jak jechali na urlop i nie było ich tydzień, dwa, trzy.
Często na tych prywatkach rodzice byli za ścianą. To dopiero były podchody. Ja pamiętam za moich czasów tylko były pościelowe na tych prywatkach. To był też wtedy inny, bo przynajmniej na mnie muzyka działa.
To było towarzystwo na ogół sparowane.
Tak, myśmy już byli parą, w związku z tym myśmy się nie rozglądali już.
My się nie rozglądaliśmy, tak?
<laughs> Tak, <laughs> także myśmy już byli przez cały ten czas parą.
Zresztą kilka małżeństw się z tego zrodziło.
Tak, tak, oczywiście. Przyprowadzało się na prywatkę nowego partnera, nie? Ela tam pamiętam przyprowadzała kolejnego chłopaka.
Tak.
To tak było.
Kolejnego chłopaka.
Kolejnego. <laughs> No tak.
<laughs> Bo te pary miały to do siebie, że były pary bardziej trwałe i mniej trwałe. No i przechodnie takie też, zdarzały się też wymiany takie międzyparowe.
I przechodnie, no. Aj, owszem, owszem, pojechaliśmy na rajd.
<laughs>
Pamiętasz, na co to było?
Na halę Krupową na zakończenie sezonu turystycznego.
Na Helę. Tak, jakoś tak. I jedna para, Antek był z... Jak ona miała na imię? Przyjechał z dziewczyną, ale już jak wyjeżdżaliśmy, kończyliśmy ten rajd, to tam było spanie na tego, to już ta dziewczyna była z Bulą.
No już no. <laughs>
Znaczy z kolegą.
Z kolegą, tak.
Antka. No było z przyjacielem Antka, ależ to było ciężkie przeżycie.
Z przyjacielem Antka. <laughs> Były dramatyczne takie trochę chwile.
Ja leżąc w szpitalu poznałem taką dziewczynę, która była pielęgniarką w tym szpitalu. No i się chyba zakochałem, no bo trwało to dość długo. Potem było małżeństwo i z tego jest wspaniała córka.
Oh.
O, poznaliśmy się na wczasach rodzinnych.
<laughs>
To były czasy zakładowych, takie zakładowych w czasach nad morzem.
Zakładowe. Nad morzem.
Przede wszystkim chodziłem do takiego gimnazjum drugiego liceum Sobieskiego w Krakowie, wtedy uchodziło to za czołowe, do męskiej klasy. W związku z tym ten kontakt z dziewczynami był troszkę inny. Trochę nam nasza pani profesor to pomogła w tej kwestii, bo zorganizowała w 10 czy w 11 klasie, w 10 chyba, kurs tańca. Chodziliśmy, przychodziły do nas dziewczyny z dziesiątki. To były wydarzenia. Wtedy się robiły takie jakieś pierwsze pary, pierwsze kontakty, pierwsze wspólne zabawy. I powiem, że było uroczo. Już potem chyba nigdy tak nie było.
<laughs> Tak, zaczynaliśmy w Fafiku, tak.
W Fafiku. To była taka mała restauracja, nie kawiarnia, tak, na ulicy, przy ulicy Siennej, tak mocno zadymiona.
Kawiarnia. Kawiarnia. Siennej.
Oj, ciemno było.
Ciemno, ciasno i bardzo niewygodne krzesełka były. I stoliki z takich
Tak. No a umówiliśmy się całą grupą, oczywiście pod Adasiem.
pod Adasiem.
A potem nie, pierwsza randka, to myśmy się umówili do Fafika.
A.
<laughs> Tak.
To ja trochę mniej, słabiej to pamiętam. A jak przychodził weekend, to wtedy to do Milano.
Tak, to do Milano.
<laughs>
Wie pan, ja jestem bardzo często w rynku, szczególnie w lecie. Czy widział pan gdzieś fiołki na tych straganach z kwiatami? A kiedyś one były. I kupiło się taki fiołek za 3 złote i się dało dziewczynie bez słów. Dzisiaj się od czasu do czasu, raz na miesiąc zobaczy dziewczynę, która idzie z różą. Pewnie ją dostała albo co sama kupiła.
W 73, jak skończyłam studia, pobraliśmy się, czyli mamy małżeński, a plus jeszcze 4 lata wcześniej tej znajomości. To rzeczywiście mamy ho, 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 właśnie 50 lat.
I w zasadzie przez te 50 lat jesteśmy non-stop razem.
No tak.
My jesteśmy ze sobą tak długo, ponieważ zawsze się po pierwsze lubiliśmy, po drugie mieliśmy wspólne zainteresowania i zawsze było o czym mówić. Nie było takiej sytuacji, żebyśmy się zastanawiali, o czym rozmawiać z Terenią, czy ona ze mną. Nawet oczywiście często nie można się było nagadać.
Pamiętam, że Cliff Richard, Presley to były moje klimaty.
A teraz ma pan coś takiego?
Nie. Nie, Budki Suflera mogę słuchać na okrągło i ciszy.
A Leonard Cohen?
O, no widzisz, ja nie pamiętałem. No tak, no widzisz, no. Dlatego wiedziałem, że potrzebuję suflera.